Za wspaniałe reprezentowanie naszej gminy na trzecim ogólnopolskim turnieju Orlika o Puchar Premiera Donalda Tuska. Okazało się, że w Jarocinie mamy młode, wspaniałe talenty, które w przyszłości, mam nadzieję, a jestem nawet przekonany, będą reprezentowały nas na arenach całego świata. Szanowni Państwo, tak się akurat złożyło i to pewnie dzięki trochę Wam, chłopacy, w, Pols- w polskiej piłce idą duże zmiany. Wy jesteście tymi, którzy dali sygnał. Być może poskutkowało to tym, że zmieniły się władze w P Z P N-ie, co będzie Was w przyszłości, dzisiaj już też pewnie bardzo <clears throat> yy, interesowało. Reprezentowanie naszej e, gminy. Szanowni Państwo, mamy wicemistrzów Polski.
Ja może dwa zdania tylko, bo chłopacy są na pewno bardzo onieśmieleni, trener tak samo. Chciałbym naprawdę jeszcze raz pogratulować im, bo to jest sukces, który osiągnęli e, ciężką pracą.